Siema, dziś wam pokażę 3 najlepsze teksturpaki na BoxPvP minestar.pl, z którymi klepa jest naprawdę mocna i które wiele osób z was mnie prosiło, więc ja je dzisiaj dla was zrobiłem. Ale co, ja już zapraszam was do oglądania. Dobra, siemano, jak już pewnie wiecie, dzisiaj wam pokażę 3 najlepsze teksturpaki na BoxPvP minestar.pl, z którymi klepa jest naprawdę mocna i to są teksturpaki na sety od 34 do 50. I co, tak naprawdę my już będziemy przechodzić do pierwszego teksturpaka, nie? Dobra, to co teraz widzicie, to jest pierwszy teksturpaczek, którego sam naprawdę często sobie po prostu używam. I już wam po prostu idę pokazać, jak on wygląda. Tutaj na przykład mam seta 47 i to wygląda tak, buty 46, wiecie chyba o co chodzi. I teraz wam pokażę szybciutko, że tutaj po prostu tak wyglądają seciki, tak po prostu jak są nazwy tutaj. Doku to jest właśnie taki szaro-pomarańczowy, więc to jest naprawdę fajny do odróżniania teksturpaczek. I klepać się z nim też jest całkiem przyjemnie, bo totemy są małe, a tego ognia nie widać, a to jest taki defaultowy teksturpaczek i mi się właśnie ten na przykład teraz taki podoba, nie? Dobra, to ja już z tym teksturpakiem po prostu będę leciał sobie na klepkę, żeby wam pokazać, jak się z nim bije, ale tutaj niestety nikogo na razie nie ma, więc po prostu polecimy sobie na bezelek tutaj. I tutaj spróbujemy sobie kogoś pobić leciutko, tak. Może kogoś sobie zabijemy. Więc co, ja tutaj poszukam sobie jakiejś ofiary szybko. Dobra, jak widzicie, to ja znalazłem tutaj sobie już parę osób, które by można było sobie zabić, ale niestety on tutaj ma knoka i oni nam walą całkiem mocne hity, ale my byśmy spróbowali go sobie po prostu tutaj zabić, bo już mu tutaj leci totem, ale niestety się wkleja już jego kolega, więc naprawdę lipnie, a tam sobie czeka jakiś inny ziomeczek, więc my po prostu sobie wyjdziemy z tej strefy i pójdziemy sobie na jakiegoś ziomeczka po prostu obok, który chce one one, ale ja nie chcę go, bo się po prostu boję, że się wywalę, bo ja dzisiaj też dopiero co zaczynam grać tak naprawdę, więc tutaj na początek trzeba na leciutko ostrożnie, więc może byśmy sobie polecieli na jakieś inne CH, bo tutaj tak naprawdę nikogo nie ma, chociaż tutaj jakaś klepeczka się dzieje w sumie. Jakby kogoś tutaj załebować, to by mógł sobie jakiś ziomek zdedać, ale niestety on nam tutaj pewnie zaraz ucieknie elytrą. No i niestety nam zablokował hita swoim perkiem, a tego ziomka możemy sobie tutaj załebować, ale ja nie wiem, ci ludzie z erką są po prostu jacyś inni i oni nam chyba będą po prostu tak uciekać, jak widzę, więc... No aj, niestety ucieka naprawdę mocno, ale prawie go zabiliśmy, już mu parę totemów poleciało.
Więc ja sobie ostatni raz spróbuję z tym, no i niestety oni tutaj nam uciekają, więc po prostu idziemy zmienić sobie to CH, nie? Dobra, no to co, ja sobie pójdę na jakieś CH5 i będę mógł lecieć dopiero teraz sobie na jakąś fajną strefę, żeby kogoś spróbować zabić, bo wtedy niestety każdy nam orał, a ja bym chciał najbardziej się pobić na mapce, żeby może z kimś w kratkę jakąś wejść, czy coś takiego, bo na bezelek zależy, kto jest. Zobaczymy sobie teraz, czy jest jakaś fajna osóbka do zabicia. Ale tutaj ziomeczki sobie jakąś masówkę robią, a tutaj jest Itstami, którego znam, a on mnie zapewne będzie zaraz bił. Więc nie wiem, tutaj naprawdę sporo jest tych osób niefajnych, którzy próbują coś zrobić tutaj. Więc ja sobie idę poszukać innej klepy, takiej, gdzie nie ma masówek po prostu. Dobra widzowie, tu jest jakaś klepa, to ja się po prostu tam spróbuję wbić i może nam się uda jakiegoś ziomeczka tutaj sobie zabić, bo to są jakieś czterdziestki, więc by mogło być naprawdę ciekawie, żeby sobie zabić takiego ziomeczka. Ale ja nie wiem, ziomek niestety jest na lekkich cheatach, więc poleci sobie na bana, bo on hitał tamtego ziomka, a mnie bił, więc troszeczkę lipnie z tym. Ale dobra, my tu sobie z nim próbujemy oczywiście. I nie wiem, niestety wkleja nam się typ od pleców, więc ja go sobie tutaj załybuję, ale nam już on ucieka i oni niestety będą chyba już stąd orać. Chociaż ten jakiś elo, coś tam, jakieś liczby, próbuje. Ale ja nie wiem, patrzcie, co on robi. On jakiś inny jest. Nie wiem, totem mu poleciał, ale on niestety tutaj sobie ucieka, więc straszna szkoda niestety z tym typkiem, ale on nas plecami bije, więc ja nie wiem, czy chcę się z nim jakoś mocno bić po prostu. Ale spróbujemy sobie z tym jeszcze tutaj ziomeczkiem. Bo on może sobie powoli nie wyrabiać na totemach, ale on nam stakuje hity, ten ziomek drugi, więc naprawdę mi się to nie podoba za bardzo. I ten od razu ora, ten na cheatach tylko tutaj zostaje, więc ja go ostatni raz tutaj sobie spróbuję zabić chyba. Jego trzeba tylko w łeba wziąć, inaczej się nie da z tym ziomeczkiem, bo patrzcie, co on robi po prostu. Teraz może mu totem zbijemy, to może już... Dobra, mamy pierwszego killa i tak po prostu na tym teksturpaczku się to robi fajnie, nie? Więc nie wiem, ja tu sobie wyrzucę te śmieci, które on miał wokół, ale on w ogóle bez totema latał, więc nie wiem, co on robił. Ale mamy tutaj ostatnią osóbkę, którą byśmy mogli spróbować tutaj zabić, ale on już nam tutaj ora niestety. O nie, ty, bo ja moją elytrę i fajerwerki wywaliłem niestety. Więc naprawdę lipa. Więc ja nie wiem, po prostu tutaj sobie poczekam na coś. I muszę po prostu zaraz komendę Ender Chest wpisać, bo inaczej będzie całkiem spora lipa.
Bo ja niestety rzeczy z tego ziomeczka wywaliłem, a przy okazji swoją elytrę, więc ja sobie tutaj już lecę na linię i na szczęście nikt nas nie chciał zabić, a my przechodzimy już do drugiego teksturpaka. Dobra, ja sobie włączyłem takiego teksturpaczka, którego kiedyś bardzo dużo używałem. Już był na poprzednim filmie, go dałem, ale dzisiaj jest w zupgrade'owanej wersji po prostu. Więc ja po prostu pokażę, jak się z nim bije, jakie te sety są. Bo one są takie same dałem jak są tam, tylko że są miecze świetlne, to nie? I one teraz mam włączonego mini items, musicie go sobie włączyć, chyba że chcecie mieć takie po prostu trochę większe te miecze, nie? Więc ja tutaj sobie lecę z powrotem na klepkę jakąś, ale nie wiem, czy tutaj ktoś będzie, bo tam była jeden raz tylko taka klepa. Ale dobra, idziemy sobie tutaj i może coś tu się wydarzy fajnego. Spróbuję sobie tego ziomeczka tutaj pobić, ale on mi się wydaje, że nie zginie, bo on już sobie tutaj ucieka. A tutaj mamy set 50, więc ja się jej boję troszeczkę. I tu jest drugi set 50, więc ja po prostu sobie chcę stąd odlecieć jak najszybciej, bo ja po prostu nie chcę z takimi osobami sobie tutaj zadzierać, nie fajnie. Ale ja nie wiem, tam jakiś ziomek sobie szedł, ale chyba będziemy musieli zmienić CH, bo 50 to na pewno nie zabijemy, a ona może zabić nas, no nie? Dobra, ja już sobie zmieniłem CH na inne i teraz sobie lecimy z powrotem na klepę gdzieś, bo tam po prostu było niebezpiecznie, a najlepsze jest to, że ja widziałem tą 50 z powrotem na spawnie, więc ona chyba mnie próbuje śledzić jakoś dziwnie. Ale czekajcie, bo ja tutaj odwaliłem z elytrą, ale już na szczęście sobie naprawiłem. I co, będziemy może lecieć na jakąś siłę 2, albo tutaj jakiś ziomeczek sobie biega i to jest... Boże, nie trafiłem go ani razu, nie? Ale dobra, tam jest jakaś 40 i to bez koksa, to ją by można było sobie zabić w sumie, ale nie wiem, czy ona ma jakieś rzeczy na uciekanie. A zobaczcie, że ona tutaj może sobie zaraz zdedać. Ale niestety nam się go nie udało zabić, a naprawdę szkoda, bo jakbyśmy zabili, to byśmy mieli oczywiście ranking jakiś z niego. Bo teraz jestem niestety na minus 200 rankingu, bo sobie podedałem chyba 4 razy tam, więc naprawdę problem, ale nie wiem, typa byśmy sobie zabili, jakby nam się on nie wkleił. Ale dobra, ja sobie lecę tutaj na tą siłkę 2, na którą chciałem iść i zobaczymy po prostu, czy tam jest ktoś do zabicia. Dobra, patrzcie, tutaj jest jakiś ziomek, który może sobie w sumie zdedać od nas, więc my sobie tutaj zaczniemy go bić, bo teraz jest ta brama, która pomaga troszeczkę, ale tutaj już nie ma efektu tej siły 2, więc wątpię, że nam się uda ją zabić, bo my nie mamy też jakichś bardzo dobrych perków, ale ziomek nas bije plecami, więc naprawdę bardzo niefajnie z tym.
Dobra, więc nie wiem. Tutaj jest na dwa hity totemik od niego, ale tutaj jest typ bez klaty, więc ja nie wiem, sobie po prostu wezmę koksa do drugiej i ten super bohater nam pomaga normalnie, więc my tu sobie z nim soja pójdziemy. A wezmę sobie tego totema, co on wywalił i nie wiem, idziemy na tą klepę, bo na tym bezelek kiedyś było więcej osób, a teraz jest więcej tego CH i jest mniej osób przez to. Dobra widzowie, ja sobie zmieniłem teksturpaka, bo tamten to po prostu fajerwerki na nim wywaliłem, a tutaj są takie fajne czarne fajerwerki, ale i tak przeżyłem dzięki takiemu Sigma ziomkowi Shadow Block, który mi polatował, jest z sojuszu klanowego u mnie takiego, więc naprawdę fajnie z nim. Ale co, ja już nie wiem, ja muszę się nauczyć nie wywalać tych fajerwerek, bo gdyby nie on, to ja bym już polizał sobie dawno. Ale dobra, ja sobie tutaj po prostu poszukam z tym ziomeczkiem, naszym sojusznikiem, tutaj jakichś typów, więc kurde, nie wiem, czy na tej sile 2 coś się wydarzy. Ale tam chyba nikogo nie ma aktualnie, więc ja sobie po prostu stąd odejdę gdzieś, a to jest chyba 45, tak, on ma 45 sobie seta, więc ja sobie po prostu poszukam ziomka jakiegoś fajnego do zabicia może, nie? Dobra, ja nie wiem, ja tu znalazłem sobie jakiegoś ziomeczka, który po prostu nie wie, co robi w życiu, bo on sobie łeby po prostu kopie. Chyba go na nie po prostu nie stać, więc ja nie wiem, tutaj jest jakieś przejście, na którym byśmy mogli w sumie kogoś zabić sobie. Ale kurde, tutaj nadlotuje już jakiś ziomek, więc nie wiem, spróbuję sobie z nim coś zrobić. O kurde, nie no, ja nie wierzę, nie udało nam się, ale on ma gównianego seta. On odda od nas jak nic. Dobra, zabiliśmy sobie ziomeczkę na tym teksturpaku, więc jak widzicie, na nim jest dobra passa, na nim nie ma złej passy. <laughs> Na tym możemy sobie zabić ziomka, a nie my się wywalić. Więc co, tutaj ziomek dead, a ja sobie tutaj będę stał, bo tutaj takie ziomeczki właśnie sobie przychodzą, ale ja zobaczę sobie w sumie, co on tam miał, bo on słabe itemy miał, ale mógł mieć jakieś wartościowe rzeczy. Więc kurde, tutaj chyba w sumie nic nie widzę, nie, on miał tylko totemy, jakąś tam walutę serwerową, więc co, ja poszukałem takiej mocniejszej klepy, gdzie jakiegoś mocniejszego ziomka można zabić i mieć z niego dobry loot. Dobra widzowie, to jest jakaś klepa, więc ja sobie tutaj po prostu przylecę, daję już sobie na slot te kobłęby, żeby kogoś załebować w razie czego, ale byśmy mogli tego ziomeczka spróbować, bo on tutaj w łebach sobie był. Ale on ma słabszego seta ode mnie, więc byśmy mogli coś spróbować, ale kurde, niestety tutaj ziomeczki współpracują sobie, bo to jest chyba jakiś jeden klan w sumie. Więc ja sobie po prostu wyjdę z tych łebów i nie wiem. No to jest chyba jeden klan, bo oni tutaj się nawzajem nie biją, ale tutaj jest jakiś inny. Ten tryb. Ten tryb to jest chyba razem, mi się wydaje.
Dobra, nie wiem, ja z tymi ziomkami bym się pobił, ale oni wszyscy tutaj próbują webować, bo to w jednym klanie zapewne są. I kurde, lipa trochę z tym. No nie, tutaj wątpię, że kogoś zabijemy, bo patrzcie, co oni robią. Taka współpraca tutaj leci. I raczej jest bez szans, żebyśmy tego ziomka sobie zabili. Więc ja po prostu sobie chyba będę powoli wychodził z tego weba, bo się boję jeszcze, że tutaj ziomki się jakieś mocniejsze wkleją. Więc ja po prostu lecę poszukać innych ludzi. Dobra, nie wiem, po prostu na innych miejscach nikogo nie było, więc już przylecę sobie tą bez elek, ale tutaj ziomek nam naprawdę mocne hity daje. A na tym teksturpaku troszeczkę totemów nie widzę, muszę się zasmucić z tym. A bo ja bez klaty jestem, a to ja głupi jakiś byłem. Dobra, ja nie wierzę w siebie. Czekajcie, ja tu sobie biorę koksy do drugiej. Oni już widzą, że ja sobie założyłem klatę, ale ja nie wiem, ja na tym odcinku tyle zmieniam tych teksturpaków, że ja po prostu się gubię w tych teksturpakach już powoli. I muszę po prostu uważać, bo za każdym razem jest coś innego, nie? A patrzcie, tutaj sobie jakiś ziomeczek ginie, więc my byśmy mogli tu sobie spróbować go zabić nawet. Ale niestety on już sobie zorał, więc ja po prostu sobie wejdę do środka i może spróbuję zacząć bić takiego ziomeczka sobie, który ma itemy 44 i 45 i on może sobie łatwo zdedać. A on nie je nawet za dużo, więc jemu zaraz totem poleci, a wtedy już będzie nawet dosyć łatwo. Ale teraz sobie zaczął jeść, więc troszeczkę problemy z nim są. Knoka bym sobie zaraz tutaj wziął, bo to by mógł go sobie zabić, ale on tutaj już odleciał. A tutaj 50 chce z nami sojusza, więc my sobie oczywiście nie odmówimy tego. A ja nie wiem, tutaj jest ziom z naszego klanu, a on nam nic nie pomaga niestety, więc trochę lipa z nim. Ale tam ludzie sobie orają, a tego bym mógł zacząć sobie tutaj... Dobra, to jest jego kolega najwyraźniej, że on nie chce, żebym go bił, a ja sobie zacznę bić tego, bo on bije naszego ziomeczka sobie z klanu. A on nie wyrabia od nas na koksach, więc on ma dobrego seta, ale strasznie gówniane perki najwyraźniej. Patrzcie. Dobra, czekajcie. Niech on go zacznie tutaj sobie bić. A tutaj przyleciał jakiś ziomo w elytrze, ale niestety on chyba tutaj nam ucieknie już. No właśnie, niestety uciekł, a my tu sobie soja pokażemy, żebyśmy sobie razem z ziomeczków zabijali i widzimy się na jakiejś fajnej okazji do zabicia typa. Dobra, no i tak jak mówiłem, to sobie teraz zmieniłem CH, bo tamte 50 cały czas mnie niestety Schodzą za mną po prostu i próbują mnie zabić, więc to jest naprawdę niefajne niestety, a ja się jeszcze tutaj w elytrze zbagowałem niefajnie. Ale dobra, tutaj jest ziomek z naszego klanu, to można powiedzieć, że jest w miarę bezpiecznie, ale patrzcie jakie... A nie, on ma, patrzcie jakie ma buty, to w sumie on ma tylko buty dobre z seta, ale on jest z tego klanu, z którego są ci ludzie, więc trochę by słabo było ich bić nagle, ale tutaj fajnie by się nawet było wkleić do tego One One'a, bo jemu już tutaj pada seci, padają totemy, znaczy. I dobra, ja sobie tu zacznę go bić. I jak mu padnie jeszcze jeden totem, to będzie dobrze, ale niestety już nas tutaj jego ziomki po plecach zaczynają bić, więc ja po prostu z nimi pokażę soja, ale oni niestety nie chcą. Nam tutaj już ziomek pomaga, więc dobrze. A my tutaj, dobra, wkleimy się, wyrzucę sobie z 3 totemy, bo ja umiem się dobrze wklejać, nie? Więc teraz patrzcie to, tylko tak, żeby oni mnie nie zobaczyli. No ja nie wiem, teraz nie zadał mu hita, bo to trzeba takiego hita jak z rózgi, wiecie o co chodzi. Ale nie wiem, ten ziomek niestety nas zaczął bić i niestety nam się nie udało. Dobra, nie wiem, ja sobie tutaj polatam po tej mapie i poszukam jakiegoś ziomka. Nie wiem, czy tam ktoś jest. O, jest tu jakiś ziomeczek, to bym sobie go w sumie mógł spróbować zabić, ale nie wiem, czy nam się uda. Więc tutaj będziemy próbować, tak? Ale on jest tutaj jakiś mocno zamurowany, więc ja nie wiem, o co mu chodzi. O, dobra. Jest ziomek tutaj, więc ja muszę sobie jej zacząć. On też je, on jest jakiś inny, więc ja sobie go tu zacznę po prostu bić. Jemu... Zabiliśmy go. To jakiś bambior był. Słuchajcie. Dobra, czekajcie. Co my z niego mamy? My nic z niego nie mamy, tu są same totemy. A to lipa akurat, ale nieważne. Ja już się stąd wykopię. No to fajnie, że ostatni kilek na tym teksturpaku poleciał, no nie? Dobra, już wam pokazałem tak naprawdę wszystkie 3 teksturpaki i na każdym zrobiliśmy jednego killa, a na jednym niechcąco się wywaliłem, ale to nie znaczy, że ten teksturpak jest zły, tylko że wtedy akurat mi się nie pofarciło i wywaliłem te fajerwerki. Ale co, mam nadzieję, że wam się tak naprawdę podobało. Wszystkie te teksturpaki znajdziecie w linku na moim Discordzie w zakładki teksturpaki. A co, ja się już z wami będę żegnał, widzimy się już w następnym odcinku. Siemano!